1 września 1939 roku. Nazistowskie Niemcy napadają na Polskę, rozpoczynając II wojnę światową. Po pokonaniu polskiej armii Niemcy brutalnie tłumią Polaków, których uważają za rasowo gorszych. W ciągu kilku tygodni od inwazji niemieckie jednostki SS, policji i wojska rozstrzeliwują tysiące polskich cywilów, w tym przedstawicieli szlachty, duchowieństwa i inteligencji. Naziści dążą do zniszczenia polskiej kultury oraz całego narodu, eliminując wszelki opór poprzez masowe aresztowania i egzekucje. Dla Niemców Polska ma stać się źródłem niewolniczej siły roboczej oraz miejscem masowej eksterminacji europejskich Żydów. Już 2 września 1939 roku naziści zakładają pierwszy niemiecki obóz koncentracyjny poza granicami III Rzeszy, Stutthof. Po wojnie jego byli funkcjonariusze zapłacą za swoje zbrodnie własnym życiem. Publiczne egzekucje sprawców odbędą się na oczach 200 tysięcy ludzi, a ich przebieg zostanie uwieczniony przez oficjalnych fotografów prasowych. Te sceny przypominać będą makabryczny teatr grozy. Niemcy założyli obóz Stutthof na zalesionym terenie na zachód od miejscowości Stutthof, około 36 km na wschód od Dancyg, dzisiejszego Gdańska. Początkowo istniał tzw. stary obóz otoczony ogrodzeniem z drutu kolczastego. W jego obrębie znajdowało się 8 baraków dla więźniów, które zostały zbudowane przez samych osadzonych w 1940 roku. Obóz został założony w związku z projektem czystek etnicznych, który obejmował likwidację polskich elit, takich jak członkowie inteligencji oraz przywódcy religijni i polityczni. Jeszcze przed wybuchem wojny Niemcy sporządzili listy osób przeznaczonych do aresztowania, a nazistowskie władze potajemnie analizowały potencjalne lokalizacje do utworzenia obozów koncentracyjnych na kontrolowanych przez siebie terenach. Początkowo Stutthof funkcjonował jako cywilny obóz internowania podlegający komendantowi policji w Gdańsku, jednak z czasem został znacznie rozbudowany. W listopadzie 1941 roku przekształcono go w obóz edukacji pracowniczej dla więźniów politycznych oraz osób oskarżonych o naruszenie dyscypliny pracy, zarządzany przez SD, niemiecką Policję Bezpieczeństwa. W styczniu 1942 roku Stutthof został oficjalnie włączony do systemu niemieckich obozów koncentracyjnych i przeszedł pod jurysdykcję SS.
W 1943 roku obóz został rozbudowany. Obok dotychczasowego obozu powstała nowa część obejmująca 30 dodatkowych baraków. Cały teren otoczono ogrodzeniem z drutu kolczastego pod napięciem. W tym samym roku wybudowano również krematorium i komorę gazową, które miały posłużyć do masowych egzekucji. W czerwcu 1944 roku Stutthof został włączony do realizacji ostatecznego rozwiązania, a komora gazowa zaczęła być wykorzystywana do mordowania więźniów. Jej maksymalna pojemność wynosiła 150 osób na jedną egzekucję. Ostatecznie system obozów Stutthof stał się rozległą siecią obozów pracy przymusowej. 105 podobozów Stutthof powstało na okupowanym przez Niemców obszarze północnej i środkowej Polski. Do obozu Stutthof deportowano dziesiątki tysięcy ludzi, a liczba więźniów mogła sięgnąć nawet 100 tysięcy. Większość stanowili Polacy nieżydowskiego pochodzenia. Warunki w obozie były wyjątkowo brutalne. Wielu więźniów zmarło w wyniku epidemii tyfusu, która nawiedziła obóz zimą 1942 roku i ponownie w 1944 roku. Osoby uznane przez strażników SS za zbyt słabe lub chore, by pracować, były mordowane w komorze gazowej. Egzekucje z użyciem cyklonu B rozpoczęły się w czerwcu 1944 roku. Przed ewakuacją obozu w komorze gazowej zamordowano około 4000 więźniów, w tym żydowskie kobiety i dzieci. Obozowi lekarze mordowali chorych i rannych więźniów, podając im śmiertelne zastrzyki z fenolu w ambulatorium. W obozie koncentracyjnym Stutthof oraz jego podobozach życie straciło ponad 60 tysięcy osób. Do 1942 roku niemal wszyscy więźniowie obozu byli Polakami. W 1944 roku liczba osadzonych gwałtownie wzrosła, a wśród nowo przybyłych znaczną część stanowili Żydzi. Pierwszy transport 2,5 tysiąca żydowskich więźniów dotarł do Stutthofu z Auschwitz w lipcu 1944 roku. W sumie z Auschwitz deportowano tam 23 566 Żydów, w tym 21 817 kobiet. Personel obozu tworzyli strażnicy SS, a od 1943 roku także ukraińscy pomocnicy.
W czerwcu 1944 roku w związku z poważnym niedoborem strażników po utworzeniu kobiecego podobozu Stutthof o nazwie Bromberg Ost w Bydgoszczy, SS rozpoczęło rekrutację kobiet z Gdańska i okolicznych miast, szkoląc je na strażniczki obozowe. Ewakuacja więźniów z systemu obozów Stutthof w północnej Polsce rozpoczęła się w styczniu 1945 roku. W chwili rozpoczęcia ostatecznej ewakuacji w obozie Stutthof przebywało niemal 50 tysięcy więźniów, z których większość stanowili Żydzi. Około 5 tysięcy więźniów z podobozów Stutthof zostało przetransportowanych na wybrzeże Morza Bałtyckiego, gdzie zmuszono ich do wejścia do lodowatej wody i rozstrzelano z broni maszynowej. Pozostali więźniowie zostali wysłani w kierunku Lauenburga we wschodnich Niemczech. Jednak po odcięciu drogi przez nacierające wojska radzieckie, Niemcy zmusili ich do powrotu do Stutthofu. Wyczerpani długim marszem w ciężkich warunkach zimowych i brutalnie traktowani przez strażników SS, tysiące więźniów nie przeżyło tej drogi. Pod koniec kwietnia 1945 roku pozostali więźniowie zostali ewakuowani ze Stutthofu drogą morską, ponieważ obóz był już całkowicie okrążony przez siły radzieckie. Po raz kolejny setki więźniów zostało wepchniętych do morza i rozstrzelanych. Szacuje się, że podczas ewakuacji ze Stutthofu i jego podobozów zginęło ponad 25 tysięcy osób, czyli niemal co drugi więzień. Gdy 9 maja 1945 roku wojska radzieckie wkroczyły do Stutthofu, znalazły tam jedynie około 100 ocalałych, którym udało się ukryć w trakcie ostatniej fazy ewakuacji obozu. Przez obóz Stutthof przeszło około 100 tysięcy więźniów, z których 60 tysięcy zginęło, a kolejnych 22 tysiące zostało przetransportowanych do innych obozów koncentracyjnych. Po wojnie byli pracownicy obozu Stutthof zostali osądzeni w pierwszym procesie Stutthofu, który rozpoczął się 25 kwietnia 1946 roku. Wśród oskarżonych była Jenny Wanda Barkmann, która jako strażniczka w Stutthofie brutalnie traktowała więźniów. Znana była z bicia ich gołymi rękami lub pejczem, czasami aż do śmierci. Wśród jej ofiar znajdowały się także dzieci. Podczas procesu Barkmann nie wykazywała żadnego niepokoju o swoje życie. Bardziej martwiła się o swój wygląd. Codziennie zmieniała fryzury, nosiła stylowe ubranie i podobno flirtowała ze strażnikami więziennymi.
Kolejną oskarżoną była Wanda Klaff, która zasłynęła z brutalnego traktowania więźniów, których biła i kopała bez powodu, aż ci leżeli nieruchomo. Kiedy była w złym nastroju, topiła więźniarki w błocie lub katowała je na śmierć. Podczas procesu powiedziała: jestem bardzo inteligentna i byłam bardzo oddana mojej pracy w obozach. Każdego dnia uderzałam co najmniej dwóch więźniów. Była prawdopodobnie jedyną osobą, która tak myślała. Kolejną oskarżoną była Elisabeth Becker, która zasłynęła jako bezwzględna nadzorczyni. Brutalnie traktowała więźniów, biła dzieci wraz z ich matkami, a następnie bez żadnych wyrzutów sumienia wysyłała je do komory gazowej. Inną strażniczką Stutthofu, która stanęła przed sądem, była Ewa Paradies. W mroźne zimowe dni często nakazywała grupie więźniarek rozebrać się i stać na śniegu. Następnie polewała je zimną wodą, a gdy zaczęły się poruszać w celu ogrzania, biła je. Wśród pięciu strażniczek Stutthofu, które zostały skazane na śmierć, była również Gerda Steinhoff. Była znana z brutalnego bicia więźniarek, w tym dzieci, na śmierć, a także z przeprowadzania selekcji więźniów, którzy mieli zostać wysłani do komór gazowych. Pomimo poważnych zarzutów, kobiety te często zachowywały się bezczelnie, chichocząc i żartując podczas procesu, nie okazując skruchy za swoje zbrodnie. Po zakończeniu procesu 31 maja 1946 roku 11 oskarżonych skazanych za zbrodnie przeciwko ludzkości otrzymało wyrok śmierci przez powieszenie. Wśród nich było 5 kobiet, które wcześniej brutalnie traktowały więźniów w obozie Stutthof. 4 z nich płakały i błagały o życie, podczas gdy jedna z nich, Jenny Wanda Barkmann, zachowała spokój. Egzekucja miała charakter publiczny i stała się tragicznym teatrem grozy, rejestrowanym przez oficjalnych fotografów prasowych. Po zakończeniu II wojny światowej w Polsce odbyły się tylko 3 publiczne egzekucje zbrodniarzy wojennych, a jedna z nich miała miejsce na Biskupiej Górce pod Gdańskiem. 4 lipca 1946 roku o godzinie 17 11 skazanych na śmierć z obozu koncentracyjnego Stutthof zostało powieszonych, a całą ceremonię oglądało 200 tysięcy osób. Tego dnia Biskupia Górka była oblegana przez tłum, który przybył na ogłoszoną przez media egzekucję. Pracownicy zakładów pracy otrzymali dzień wolny, a władze zorganizowały transport do miejsca wydarzenia. Obawy o możliwość linczu były poważne, więc milicja i wojsko musiały utrzymać porządek.
4 lipca było gorące słoneczne popołudnie. Punktualnie o 17:00 11 więźniów zostało przewiezionych z aresztu przy ulicy Kurkowej na miejsce egzekucji, które znajdowało się pomiędzy ulicą Kolonia Studentów a ulicą Pohulanki. Ich ręce i nogi były związane sznurami. Na platformach każdej z 11 ciężarówek stał skazaniec, w sumie 6 mężczyzn i 5 kobiet. Ciężarówki podjeżdżały pod szubienicę, a skazańcy stawali na tylnych belkach lub na krzesłach, na których wcześniej siedzieli. Byli więźniowie Stutthofu, ubrani w pasiaki, zgłosili się ochotniczo do roli katów. To oni zakładali skazańcom na szyję proste sznurowe pętle, przygotowując ich do egzekucji. Egzekucję zaplanowano w taki sposób, aby po odjechaniu poszczególnych ciężarówek 11 skazańców pozostawało w zawieszeniu, a ich ciała nie spadały ze zbyt dużej wysokości. Dzięki temu stryczki nie łamały szyi, co uniemożliwiało natychmiastową śmierć. Ta metoda krótkiego zrzutu prowadziła do torturującej śmierci przez uduszenie, która trwała od 10 do 20 długich minut dla każdego z przestępców. Kiedy kierowca pierwszej ciężarówki, na której przewożono Johanna Paulsa, byłego komendanta straży obozowej w Stutthofie, uruchomił silnik i powoli ruszył do przodu, Pauls, zanim zsunął się z platformy i zawisł na linie, zdążył jeszcze krzyknąć Heil Hitler. W odpowiedzi tłum zareagował obelgami. Po śmierci Paulsa kolejne ciężarówki zaczęły ruszać, a każdy z kolejnych skazańców przeżywał to, co widzowie nazwali tańcem na linie, czyli umieranie w wyniku uduszenia. Pozostali więźniowie, oczekując swojej kolejki, mogli przyjrzeć się brutalnemu zakończeniu współwinnych. Kiedy jeden z kierowców nie zdołał uruchomić silnika, były więzień Stutthofu zepchnął skazańca z platformy, na co tłum zareagował wiwatami i okrzykami: za naszych mężów, za nasze dzieci. Po śmierci ostatniego skazańca siły bezpieczeństwa pozwoliły tłumowi podejść do szubienicy. Ludzie zaczęli zrywać guziki, odcinać kawałki materiału, a niektórzy kopali i bili zwłoki. Zgromadzony tłum został w końcu przepędzony, a ciała usunięte z szubienicy. Krążyły plotki, że ciało Jenny Wandy Barkmann zostało skremowane, a jej prochy wrzucone do toalety w mieszkaniu, w którym się urodziła. Jednak to nie była prawda. Ciała skazanych przewieziono do Akademii Medycznej w Gdańsku, gdzie posłużyły jako materiał dydaktyczny na zajęciach z anatomii. Po nazistowskich oprawcach ze Stutthofu nie było wylanych żadnych łez.
Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.